HALLIHALLO, z tej strony Herr Krawczyk, a słówko dzisiejszego odcinka to der Stein, czyli kamień. Zaczynamy! A liczba mnoga od słówka Stein to die Steine. A kto był najbardziej znanym Niemcem, który miał w nazwisku Stein? Na ich natürlich, Albert Einstein, niemiecki fizyk i laureat Nagrody Nobla. Mówcie mi po prostu Onkel Albert. Onkel Albert, a gdzie właściwie w Niemczech się urodziłeś? Urodziłem się w mieście Ulm, a Ulm liegt im Bundesland Baden-Württemberg. Aha, i nie wiem, czy wiecie, że w mieście Ulm znajduje się najwyższy kościół na świecie. Das Ulmer Münster, czyli Katedra Ulmska. Und das Ulmer Münster ist 161 Meter und 53 Zentimeter hoch. Danke, Onkel Albert. Dziękuję, wujku Albercie. A ja jestem Hans Dieter, der Baumeister, i zaprezentuję wam kolejne wyrazy ze słówkiem Stein. Zacznijmy od Ziegelstein, czyli cegła. Następny Stein to der Pflasterstein, czyli kostka brukowa. No i moi drodzy, dla prawdziwych facetów der Bordstein, czyli krawężnik. Aha, i mamy jeszcze Bausteine, czyli klocki. I ze słówkiem Stein mamy jeszcze niemiecki zespół muzyczny Rammstein, die bekannteste deutsche Band. Du hast mich, du hast mich, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Natomiast w miejscowości Ramstein-Miesenbach znajduje się największa amerykańska baza lotnicza w Europie. To zapamiętajcie, słówko Rammstein pisane przez dwie literki M to zespół muzyczny, natomiast słówko Rammstein pisane przez jedno M to amerykańska baza lotnicza. A jakie słówka ze słowem Stein znajdziemy w świecie przyrody? Na przykład der Steinadler, der Steinbeißer, der Steinbock. Stein, Stein, Stein. Ich bin Hugo, der Steinzeitmensch. Steinzeitmensch, czyli człowiek pierwotny. A kiedy żyłem? In der Steinzeit, czyli w epoce kamiennej, nazywanej przez niektórych epoką kamienia łupanego. Ho, Ja, ja, die Steinzeitmenschen żyli in der Steinzeit. Danke, Steinzeitmensch Hugo. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Zapraszam.
Stop, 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 junger Mann, kawalerze, no tak to się nie umawialiśmy. Miałam przecież zaprezentować jeszcze meine Bernsteinkette, czyli mój naszyjnik z bursztynu.
Rzeczywiście, mamy jeszcze słówko der Bernstein, czyli bursztyn. Danke, Urgroßmutter Hannelore. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego. Tschüss!